Nie minęły jeszcze trzy miesiące, od kiedy Xavi ogłosił, że wraz z końcem bieżącego sezonu odejdzie z F C Barcelony. Od tego momentu jego drużyna zanotowała dziesięć meczów bez porażki, co skłoniło niektórych do uwierzenia w odrodzenie Blaugrany. Niestety nie na długo. Później przyszło bowiem kompromitujące cztery jeden z P S G, które wyrzuciło Barsę z Ligi Mistrzów, oraz czwarte z rzędu przegrane El Clasico, skutkujące ostatecznym zniszczeniem marzeń najbardziej wiernych, a raczej naiwnych kibiców Dumy Katalonii o jakimkolwiek trofeum w bieżącym sezonie. Ostatnim, czego spodziewaliśmy się po tych meczach, była wiadomość o pozostaniu Xaviego na swoim stanowisku, a właśnie taką informację otrzymaliśmy kilka dni temu. W dzisiejszym odcinku Piłki na okrągło podsumujemy sobie tę sytuację, a także przeanalizujemy, jak może wyglądać przyszłość Barcelony oraz jej aktualnego trenera. Zapraszam. Na początek szybko przyjrzyjmy się pracy Xaviego na Camp Nou. Hiszpan Barsę objął w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W swoim debiutanckim sezonie nie wyszedł z grupy Ligi Mistrzów, odpadł w ćwierćfinale Ligi Europy, a w rozgrywkach krajowych zajął drugie miejsce, trzynaście punktów za Realem Madryt. Kolejna kampania była jednak o wiele lepsza. Barcelona wprawdzie znowu zawiodła w europejskich pucharach, ale wygrała Superpuchar Hiszpanii i przede wszystkim odzyskała krajowe mistrzostwo, zdobywając najwięcej punktów w La Liga od pięciu lat. Później natomiast nastąpił stopniowy powrót do szarej rzeczywistości. Pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego wyniki oraz gra zespołu były na tyle tragiczne, że Xavi ogłosił swoje odejście wraz z końcem bieżącego sezonu. Wtedy coś się zmieniło. Barcelona zaczęła coraz lepiej wyglądać na boisku. Przestała przegrywać mecze i atmosfera w klubie, biorąc pod uwagę ilość wciąż obecnych problemów, była co najmniej zaskakująco dobra. Niestety do czasu. Ten domek z kart runął w dwudziestej dziewiątej minucie rewanżu z P S G w Lidze Mistrzów, gdy czerwoną kartkę obejrzał Ronald Araujo. Duma Katalonii grała wtedy u siebie. W dwumeczu prowadziła cztery dwa i musiała jedynie przetrwać sześćdziesiąt minut ataku Paryżan, żeby zagrać w półfinale, co pewnie by im się udało, gdyby nie ten bezmyślny faul Urugwajczyka. Swoją drogą to pokazuje, jak dużo w piłce nożnej może zależeć od jednej decyzji. To właśnie ten efekt motyla, albo raczej efekt Araujo, sprawił, że Barca jednak nie awansowała do finału Champions League, do którego przecież miała prawdziwą autostradę, bo po P S G ich rywalem byłaby zawsze groźna, ale jednak bardzo słaba jak na ten etap rozgrywek Borussia Dortmund. Spotkanie z Paryżanami zniszczyło pozytywne nastawienie sporej części kibiców, lecz okazja, by choć w jakimś stopniu je przywrócić, nadarzyła się kilka dni później. Katalończycy grali z Realem Madryt, który po niezwykle wyczerpującym meczu z City wcale nie był oczywistym faworytem El Clasico.
Lecz koniec końców, pomimo bycia lepszym zespołem na boisku, Barcelona nie odniosła zwycięstwa, a na domiar złego przegrała po golu Jude'a Bellinghama, którego Anglik zdobył w końcówce doliczonego czasu gry. Po tej porażce wszyscy zdążyli już definitywnie zakończyć dyskusję o tym, czy Xavi powinien zostać na Camp Nou, aż tu nagle sam zainteresowany publicznie ogłosił, że jednak z klubu nie odchodzi. Ale z perspektywy Barcelony jest to poniekąd logiczny ruch. Dlaczego? Otóż głównie z tego powodu, że Duma Katalonii po pierwsze nie ma pieniędzy na nowego szkoleniowca, a po drugie wcale nie jest powiedziane, że obecnie najlepsi trenerzy będą chcieli przenieść się w tak specyficzne miejsce, jakim stała się Blaugrana. Oprócz Xaviego jedyną poważną opcją dla Barsy byłby Hansi Flick, a obok niego Rafael Marquez. Rzecz jasna kolejny spadkobierca tego D N A Barcelony, której barw bronił przecież w latach dwa tysiące trzeci do dwa tysiące dziesiątego. czterdziestopięcioletni Meksykanin od półtora roku prowadzi rezerwy Blaugrany i zakontraktowanie go w roli pierwszego trenera to wielka niewiadoma. W dodatku taka, która nie wywoła w mediach większego szumu, a ten poniekąd trwa teraz, po tym jak szkoleniowcem na nowo ogłoszono Xaviego. Z kolei nazwiska takie jak Klopp, Arteta, Enrique czy Guardiola, nawet jeśli mają z Barceloną dużo wspólnego, to wciąż nie wyobrażam sobie ich w tak niestabilnym zespole i w tak niepewnym finansowo klubie. Teoretycznie wszystko niby jest możliwe, bo Barca to nadal gigantyczna marka, lecz na razie trener z samej czołówki na Camp Nou może pojawić się chyba tylko w snach kibiców Dumy Katalonii. Dlatego z punktu widzenia klubu, którego przecież Xavi jako piłkarz stał się prawdziwym symbolem, można jakoś uzasadnić decyzję o jego pozostaniu na ławce trenerskiej, ale mimo wszystko uważam, że jakikolwiek trener Barcelony nie powinien mieć tak jawnej taryfy ulgowej ze strony jej władz. Prezes Laporta wielokrotnie wspominał, że gdyby Xavi nie był Xavim, zostałby zwolniony. To oczywiście piękny przejaw szacunku dla jego gigantycznych dokonań w roli zawodnika, ale jednocześnie nie sądzę, żeby takie wypowiedzi były korzystne dla Dumy Katalonii. Sami pomyślcie, czy w zawsze porównywanym do Barsy Realu Madryt mogłoby się dziać coś podobnego? Czy Florentino Perez w ten sposób potraktowałby kogoś, kto wprawdzie jest legendą klubu, ale jako szkoleniowiec zarówno osiąga z nim wyniki nieprzystające do jego rangi, jak i prezentuje równie słaby styl? Zdecydowanie nie. To w końcu jedna z przyczyn ogromnej różnicy pomiędzy tymi potęgami. Los Blancos dbają o tradycję, ale żyją teraźniejszością, myśląc o przyszłości, a o Barcelonie można powiedzieć, że ciągle tkwi ona w dwa tysiące dziewiątym, kiedy byli niepodważalnym hegemonem piłki nożnej. Z tym, że byli to czas przeszły. Ostatnią Ligę Mistrzów Katalończycy zdobyli dziewięć lat temu. W tym czasie Real wygrał ją czterokrotnie. Z perspektywy Xaviego decyzja o pozostaniu jest chyba jeszcze mniej logiczna. Co prawda, gdyby Barcelona przeszła P S G i nie przegrała El Clasico, a taki scenariusz był dosłownie na wyciągnięcie ręki, sytuacja byłaby inna, ale to znowu przypuszczanie. Fakty są takie, że Duma Katalonii na własne życzenie wyrzuciła się z walki o wszystkie trofea w tym sezonie i obecnie znów znalazła się w punkcie wyjścia.
Tylko dlaczego Xavi jednak nie odejdzie? Oficjalny komunikat klubu w tej sprawie brzmi: w zarządzie panuje jednomyślność co do tego, że to Xavi powinien kierować zespołem. Chce rozwijać projekt bazujący na wychowankach. Ufamy mu w stu procentach. Chcemy ponownie tworzyć historię i to zrobimy. Tak mówił wiceprezydent Rafa Yuste, lecz większość fanów i tak nie rozumie oraz nie popiera tej decyzji. Jakiekolwiek nie byłyby jednak przyczyny tej zmiany, Xavi zostaje. To rodzi dość logiczne pytanie: ile Barcelona może osiągnąć w kolejnym sezonie? Prawdę mówiąc, totalnie nie wiadomo, ale raczej nie zanosi się na to, żeby była w stanie wygrać rywalizację z Realem Madryt, który za niedługo najpewniej będzie jeszcze mocniejszy. Z kolei okienko transferowe Barsy ze względu na finanse klubu może wyglądać różnie, a przecież od niego zależy bardzo dużo. Na szczęście w przeciągu kilku miesięcy do gry wróci Gavi, jeden z kluczowych piłkarzy Blaugrany w mistrzowskim sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Z tym, że kontuzja dziewiętnastolatka była bardzo poważna i czy oraz jak szybko wróci do formy, to nadal znak zapytania. To chłopak z rocznika dwa tysiące czwartego, który w takim wieku rozegrał już nieludzką liczbę meczów, czyli sto jedenaście w Barcelonie i dwadzieścia siedem w reprezentacji Hiszpanii, co stanowi poważne zagrożenie dla jego zdrowia. Tym bardziej, że Gavi to jeden z najintensywniej grających piłkarzy świata. Jego wkład w sukcesy Dumy Katalonii był naprawdę wielki i stracenie go na cały sezon na pewno zrujnowało plany Xaviego, ale trener Barcelony, obojętnie czy rozegrał w niej siedem czy siedemset spotkań, musi być gotowy na wypadek kontuzji każdego z piłkarzy. Zobaczymy też, jak po Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym będą wyglądać jeszcze młodsi od Gaviego Yamal i Cubarsi, bez których ciężko sobie teraz wyobrazić grę Barsy, co z jednej strony jest piękną laurką dla La Masii, a z drugiej świadczy o gigantycznych problemach klubu. W optymistycznym scenariuszu może okaże się, że Xavi wyciągnie wnioski z tego sezonu i Barcelona ponownie wkroczy na zwycięską ścieżkę, na której przecież była przez dwa i pół miesiąca, kiedy potrafiła wygrać z P S G, Atletico czy Napoli. Istnieje jednak jeszcze druga, prawdopodobnie bardziej realna wizja, w której Duma Katalonii znów rozczaruje swoich kibiców, a Xavi odejdzie albo wraz z końcem swojej umowy, albo jeszcze wcześniej. Generalnie uważam, że Blaugrana ma bardzo silny skład. Jakby nie patrzeć, są ósmym najwyżej wycenianym klubem świata. Grają tam zarówno doświadczeni piłkarze, jak i niezwykle utalentowana młodzież i to właśnie w niej kibice pokładają największe, a raczej jedyne nadzieje. W końcu aktualne pokolenie wychowanków jest po prostu nie z tej ziemi. Balde, Yamal, Gavi, Cubarsi, Lopez, a także paru innych piłkarzy z potencjałem na pierwszy skład to talenty, jakich nie ma żaden inny klub na świecie i tutaj trzeba Barsy oddać, że w szkoleniu młodzieży wciąż są najlepsi. Jednakże drużyny nie powinno budować się na siedemnastolatkach i do sukcesu kluczem jest forma bardziej doświadczonych piłkarzy.
Jak zatem Barcelona poradzi sobie w kolejnym sezonie? Nie wiem, choć się domyślam, ale osobiście wolałbym, żeby klub ten nadal był na najwyższym poziomie, chociażby dlatego, że lepiej jest oglądać El Clasico, w którym obie drużyny są sobie równe, a nie takie, na które jedna z nich jedzie jako wyraźnie gorszy zespół. Dajcie znać, jak widzicie przyszłość Barcy i Xaviego oraz jakich piłkarzy Blaugrana kupi, a jakich sprzeda w najbliższe okienko transferowe. Komentarze są wasze, a ja tymczasem życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Piłki na okrągło.